Każdy z nas doświadczył wewnętrznego konfliktu między pragnieniem a niepewnością. Próba poruszania się po ścieżce do sukcesu, czując się jednocześnie ogarniętym zwątpieniem w siebie, jest potężną metaforą tej walki. Jednak jest tu jeden kluczowy element – wiara. Nawet gdy wiara słabnie, potencjał manifestacji pozostaje. Może być trudno wierzyć w coś, czego się nie postrzega, lub wierzyć, że się na to nie zasługuje. Bez wiary korzystanie z prawa przyciągania lub manifestowanie czegokolwiek staje się trudnym zadaniem. Chociaż stosunkowo łatwo jest wyobrazić sobie i zwizualizować siebie posiadającego coś, czego zawsze pragnąłeś, dla niektórych prawdziwa wiara w to, że są godni osiągnięcia wszystkich swoich celów i aspiracji, może być trudnym zadaniem. Jak więc wzmocnić lub pielęgnować wiarę? To pytanie może rodzić wiele wyzwań bez odpowiedzi. Czy można manifestować bez trzymania się wiary? Odpowiedź brzmi zdecydowane tak. Czas obalić te metaforyczne mury, przywołując wewnętrzną siłę jak Hulk i pokonując wszelkie niepewności i obawy. Istotne uświadomienie sobie rozpoczyna podróż od zwykłego pragnienia do przekształcenia tych pragnień w rzeczywistość. Wiara nie musi być natychmiastowa. Co zaskakujące, nawet z ziarna niepewności może wykiełkować manifestacja. Zanim przejdziemy dalej, mam do ciebie kilka pytań. Przez całe życie prawdopodobnie słyszałeś o manifestacji i korzystałeś z jej mocy, nie zdając sobie z tego sprawy. Wtedy mogłeś nie znać praw przyciągania i manifestacji, prawda wiara nie była wymogiem. Dlaczego więc teraz bezwzględnie trzeba wierzyć w to, czego się pragnie? Koncepcja wiary została wprowadzona niedawno, jednak manifestacja może nastąpić bez niej. Możesz nie wierzyć w pełni, że to, czego pragniesz od wszechświata, naprawdę istnieje, ale nadal możesz to zamanifestować. Niezależnie od tego, czy uważasz się za godnego, czy nie, poprzez wytrwałą wizualizację i afirmację możesz urzeczywistnić swoje pragnienia. Kluczem jest skupienie się na swoich pragnieniach, a nie na jak je zamanifestować. Nie musisz się martwić zawiłościami tego, jak twoje pragnienia się zmaterializują. Głównym celem jest żywe wyobrażenie sobie tego, czego naprawdę chcesz. Zwizualizuj to nawet, jeśli nie jesteś jeszcze zagorzałym wierzącym. Ciesz się radością posiadania tego. Przyjmij tę ostateczną rzeczywistość, niezależnie od tego, czy masz absolutną wiarę, czy nie. Bądź wdzięczny za zdobycie wymarzonej pracy lub awansu.
Emanuj pozytywnymi wibracjami i wysoką częstotliwością w sferze niefizycznej, niezależnie od Twojego poziomu wiary. Według Neville'a Goddarda niechęć ludzi do uznania swojej odpowiedzialności za efektywne wykorzystywanie wyobraźni jest główną przeszkodą uniemożliwiającą im zaakceptowanie faktu, że wyobraźnia ma wpływ na rzeczywistość. Rozróżnienie między obecną sytuacją a pożądanym rezultatem, czy to pod względem czasu, sukcesu finansowego, czy jakichkolwiek innych aspiracji, jest krytycznym wymogiem udanej manifestacji. Po dokonaniu tego rozróżnienia bezwzględnie konieczne staje się utrzymanie niezachwianego skupienia na danym celu. Skupiamy się na opracowaniu strategii osiągnięcia pożądanej rzeczywistości. Obejmuje to staranne rozważenie podejść i technik niezbędnych do wypełnienia luki między teraźniejszością a wyobrażoną przyszłością. Wielu jest zalewanych pytaniami o to, co, jak, kiedy i gdzie, i to w tym momencie wielu się potyka, co prowadzi do ich pierwszego fałszywego kroku. Często nasze obecne okoliczności działają jak bariery między naszą obecną sytuacją a naszą wyobrażoną przyszłością. Mamy obsesję na punkcie rozszyfrowywania metod pokonywania przeszkód związanych z czasem, skupieniem i lokalizacją. Zastanawiamy się nad czasem trwania i nadejściem naszych pożądanych rezultatów, zmagając się z mieszanką myśli i emocji. Kiedy jesteśmy pochłonięci wytyczaniem kursu do naszych celów, mimowolnie wpadamy w niekończący się cykl. Znaczną ilość czasu, wysiłku i energii inwestuje się w realizację naszych pomysłów, a nasza uwaga jest całkowicie pochłonięta przez ten proces. Angażujemy się w pokonywanie przeszkód stojących na drodze do naszej pożądanej przyszłości, niepotrzebnie zatrzymując się na tych mentalnych mostach. Na tym etapie zaczyna pojawiać się zmęczenie i wyczerpanie. Budujemy mosty wiary, aby pielęgnować przekonanie, że nasze pragnienia są realne i osiągalne. W wyniku naszej walki o bezwarunkową wiarę w nasze aspiracje dochodzimy do zrozumienia, że nie musimy wierzyć w nic więcej, aby manifestować. Liczy się to, kogo chcemy być i ucieleśniać tę osobę. Załóżmy, że aspirujesz do zdobycia $1 000 000.
Jeśli zatrzymasz się na pytaniach o to, kiedy i jak zarobić te pieniądze, utkniesz na moście. Jakie jest więc rozwiązanie? Załóż, że już jesteś milionerem. Wykorzystaj prawo założenia. Zachowuj się tak, jakbyś już posiadał tę sumę pieniędzy i uwierz mi, dojdziesz tam. Manifestuj poprzez prawo założenia. Załóż, że masz pieniądze i nigdy ci ich nie brakuje. Wyobraź sobie, jak twoi przyjaciele i rodzina ci gratulują, ponieważ zawsze masz pieniądze do dyspozycji. Masz tylko dwie opcje: albo próbujesz być realistą i płyniesz z prądem, albo wykorzystujesz manifestację i prawo założenia na swoją korzyść. Wizualizuj rzeczy. Bądź optymistą. Nie martw się i nie utknij na moście, ponieważ to nie tam masz skończyć. Wybierz swoje przyszłe ja, zamiast dać się uwięzić teraźniejszości lub mostowi. Porzuć warunki, które wymyśliłeś w swoim umyśle. Pamiętaj, że nie musisz usprawiedliwiać osoby, którą się stajesz lub chcesz stać w przyszłości. Rozszerz swoją świadomość. Ostatecznym celem jest, aby twoje pragnienia i cele cię ekscytowały, sprawiały, że czujesz się euforycznie szczęśliwy. Na początku mogą nie wydawać się całkowicie wiarygodne i mogą powodować pewne wątpliwości. Jeśli jednak rozpalają twoje wnętrze radością i ekscytacją, nie ma potrzeby wątpić. Zacznij wizualizować to życie, którego pragniesz, to, o którym zawsze marzyłeś. To życie to wybitne, które zawsze sobie wyobrażałeś, jest teraz na wyciągnięcie ręki. Pamiętaj, nic nie jest niemożliwe. Wszystko w tym wszechświecie zmaterializowało się dzięki ludzkiej wyobraźni i mocy wizualizacji. Uwolnij więc swoją kreatywność i namaluj życie, o którym zawsze marzyłeś. Wyobraź sobie, że rzeczy, których pragnąłeś, już są obecne. Przyszłe życie, którego pragniesz, jest już rzeczywistością. Nie musisz wierzyć we wszystko, co istnieje na świecie. Czasami wystarczy mieć wiarę w wszechświat i przyjąć postawę, że wszystko, o czym myślisz lub czego pragniesz, przyjdzie do ciebie bez wysiłku. Wszystko, czego pragniesz, wszystko, za czym tęsknisz, przyjdzie do ciebie bez wysiłku.